Więc właśnie zdecydowałem, że zmieniam, <clears throat> czy że przerzucam się na szeroki kąt. Może wygląda to trochę lepiej. W każdym razie cały setup jest troszeczkę cięższy. Spakowany i lecimy jutro, dosłownie lecimy do Słowenii. Szeroki kąt to jest to. Dobra, tu jeszcze jakieś bzdety. Dobra, więc widzimy się prawdopodobnie jutro.
Pół godzinę.
Gdzie nas nie ma? Kłamca.
No co masz? Co ty mi tak myślisz? Czemu mnie nagrywasz?
No wszystkich nagrywam.
Wszystko musisz nagrywać?
Pucuś.
Tu nie można kamery.
Okej.
No weź się, zobacz, jak
Tu się kameruje.
Czekaj.
Halo.
Plecak mi spada, fuck.
108 slotted will be collected. Extra pieces, or if your large cabin bag exceeds the size limit, must be checked in for a fee of 200.
Znów skrzydło.
Proszę Państwa, przedstawimy teraz Państwu zasady bezpieczeństwa i wyposażenie awaryjne naszego samolotu. Bagaż podręczny prosimy umieścić w schowkach nad głowami lub pod poprzedzającym fotelem. Prosimy zachować ostrożność podczas otwierania schowków, ponieważ znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. Pokażemy teraz Państwu, jak zapiąć i odpiąć pasy bezpieczeństwa.
Large electronic devices must be secured in your hand luggage, seat pocket, or the luggage compartment.
O nie.
Oh yeah.
Moje uszy. Ała.
Hello, my friend.
Ty nagrywasz? Już?
Możesz powiedzieć, Tomasz, gdzie jesteśmy?
Ładnie tu jest. Jedziemy do muzeum, tylko nie jestem pewien, jak ono się nazywa.
Dlaczego nie jesteś pewny?
Studyjskie Zbirkę Narodnego Muzeum. Słowenii.
Przynajmniej budynek ładny.
Co tam? No czekamy na razie, nie?
Mikołaj.
Tak?
Ej, znowu mi się rozwiązał ten sam link.
Ezginin 11'e geleceğim şuradan internette. Belki orada bir bilgisayar şeyi portfolyoları gösterebilirim.
Jak ci się podoba?
No, to jest fajne.
Byliście tam obok?
Nie.
Tam jak stoisz, jak tak bierzesz ręką, nie? To przesuwasz sobie obraz i chodzisz po mieście. Tylko tam jest zajęte, bo tam pani dyrektor siedzi.
Shit.
Tam jest tu.
Pomarańczowy sok. Pomarańczny.
Pomarańczny sok.
Pomarańczny sok. Jagoda.
Skaso.
Wiecie, że jagoda to u nich truskawka?
No. Skaso is jagod in banan.
No, wiemy to.
Robisz zdjęcie, czy nagrywasz?
Senstawine. 100% pomarańcini.
100%!
Sok, jagoda, banana, proizvajalec, Petrol, Ljubljana, Dunajska Cesta.
A wiesz, jak jest u nich język polski? Jak mówią?
Pojebańce.
Nie, język polski.
Wiecie, jak jest w piątek? Wepitek.
O, zapitek.
No, wypitek.
Mikołaj.
Daj spróbować.
Ej, co ty tu masz dobrego?
Ej,
Trzech. Nie, Kościół
Trójcy Świętej.
To jest kościół.
Trójcy Świętej.
Jest kościół.
Trzech Króli.
Trójcy Świętej.
A z fortyfikacji to tam jest tylko mur.
No to kto to powie?
Nie wiem, czegoś tam trzech.
I wiecie, z czego tam się utrzymywali? Bo ja całą historię znam.
Prostytucji.
Masz coś pod nosem.
Chciałem to samo powiedzieć, Łukasz.
Co mam pod nosem? Wąsa.
Boże, tak, chciałbyś chyba.
Nie chciałbym. No, to z morza pozyskiwali sól i to była ich robota. I cały czas, cały dzień byli na słońcu. Więc dlatego w mieście są wąskie uliczki, żeby byli w cieniu.
A to jest czekoladowe?
Co się stało, Tomasz?
Nie chciałem tam wejść, żeby zrobić fotkę taką. Ale jest murek, zobacz.
A.
Skakał, bo to sobie.
Czaję.
Ale możesz przejść.
Ale tu piździ.
Możesz przejść tam. Tam jest jeszcze.
Za wysoko.
A, tu.
No stąd strzelali z łuku. Do pogan.
No trochę ciężko z łuku strzelać.
Do pogan.
Tak czy inaczej.
To tylko żeby...
Jak? Dobra?
Co?
Fanta?
Co mam powiedzieć, że dobre fantowe? Pomarańczowe?
Mów cokolwiek chcesz.
A byłeś wokół?
No, powiedzmy.
Tam jest druga wieża.
No.
Fajne rzeczy.
Łucja jest szczęśliwa.
Bo zobaczyłam długi pociąg.
Lubisz długie pociągi?
Fu, czemu ktoś znowu pali?
Nie wiem.
Turek pali.
Oni ciągle palą.
Wiem, oni wszyscy palą. Tylko nie Polacy. Polacy mają kulturę.
No. Prawda? Masz kulturę?
Prawda. Tak.
Nie palisz wszędzie, nie? Nie palisz ciągle. Bardzo dobrze.
Ja palę wszędzie.
Ja wiem, Tomek, ty jesteś niegrzeczny w ogóle. Nie wiem, co ty robisz.
Ja nie mogę. Nie mogę wytrzymać.
Tomasz jest Viperem.
Okej, mój ołówek się zaciął. Dobra, ej, robimy ten klif, tak go przybliżę tutaj. I to będzie ten klif. Coś takiego. Tu jest.
Ej, Tomuś, weź potrzymaj i weź taką normalną butelkę. Dobra, teraz weź taką normalną butelkę. To jest tak dla porównania.
Baby cola! Lepiej mieć niż nie mieć.
A my tylko na lunch idziemy, Tomuś.
Co?
Nie świruj.
No jak potem sobie pojedzie, coś tam. Zaradny Tomuś.
Dobra. To właściwie, Tomuś, powiedz, gdzie jesteśmy.
Nie pamiętam, jak to miasto się nazywało.
Łucja.
Lucja?
No, Lucja było.
Lucja?
No. Czekaj, gdzieś tu było...
Myślałem, że coś na P.
Na P to my tam jedziemy, a jeszcze nie jesteśmy tam. Czekaj. Gdzieś tu widziałem, było...
A to nie jest Porto Ross?
Nie, nie.
No.
Siadaj. Opowiedz coś.
Będziemy jeść pizzę. Na jacze. Nowa kolekcja.
Drugą kolekcję w Słowenii kupiłeś?
W NDG takich nie mają, dlatego musiałem jechać do stolicy. Tu mamy buty. 500. A masz takie buty, jak ja.
Szkolki. Nazywają się szkolki.
Mały małże.
No, szkolki.
Mały małże to jest przesmarki pomidorem są.
Magda, powiedz, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy gdzieś na jakimś wypizdowie wielkim.
Milani!
I mi wieje po głowie. Ale jest fajnie, no fajnie.
Tu idziemy. Ewentualnie są takie betonowe.
Uważajcie, bo ślisko. Właśnie chciałem powiedzieć, że tu jest ślisko, bo to są glony.
O kur... Ty mogę tam wejść?
Możesz.
Weź tam.
Idź tam.
Ej, mam sól na dłoniach!
Nie, Adriatyk nie jest taki słony, nie. Nie, Sokołowski, byłeś 7 razy w Chorwacji, pierdol się, głupi jesteś.
Ja pamiętam, jak wyszedłem z wody i ten trzeba było się
No.
Nie.
Która godzina? A co to? A tu mały, może to tramwaj może być? Śmiesznie. Będę robić. Tego zamku w końcu się czas skończy.
Od dołu zawsze.
Weź Tomuś, idź.
Ale super. Śmieszno.
Boże, bo pierdolę coś. Jest 12:30? Nie, druga, przepraszam. Dobrze, 2:30. Dobrze zapukam. Tu będzie pięknie.
Dobra. Jesteśmy na jakiejś górze, nie? No. I tu jest sobie jakiś kościół. No. I tak jak Tomuś powiedział, będzie fajny widok.
Chodź wyżej. Wow. Ta wieża.